Nazywam się Mila Orlińska i od dwa tysiące osiemnastego roku prowadzę treningi umysłu z użyciem urządzeń do pomiaru fal mózgowych. To żadne science fiction, to nawet już nie jest rocket science, ale było, bo zaczęło się w latach sześćdziesiątych zeszłego wieku w NASA do trenowania astronautów. Problem polega na tym, polegał na tym, że przez wiele, wiele lat urządzenia do tego typu treningu były za drogie, a z drugiej strony nie mieliśmy wystarczająco dobrej wiedzy na temat działania mózgu, żeby dobrze i optymalnie jej użyć. Dopiero przez ostatnie dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat dowiadujemy się, jak działają sieci nerwowe w naszym umyśle i jak ten trening wykorzystać do skutecznych, trwałych i realnych zmian w naszym umyśle. Cała historia zaczęła się, jak mówiłam, w dwa tysiące osiemnastym roku od ogromnego koktajlu emocji, jaki mnie spotkał, kiedy po raz pierwszy zmierzyłam sobie fale mózgowe, wtedy, kiedy ja medytuję. Poznałam medytację, jak miałam czternaście lat. Po trzydziestu latach medytowania chciałam zobaczyć, co udaje mi się osiągnąć w czasie medytacji, bo osiągałam jakiś specyficzny stan umysłu i myślałam, że to jest stan alfa. Nie był. Okazało się, że jest to zupełnie inny stan, a ja z jakiegoś powodu tego stanu alfa w ogóle nie potrafię uzyskać. Gdyby nie sprzęt, mogłabym się nigdy nie dowiedzieć, że nie osiągam tego stanu umysłu. Mogłabym go nigdy nie poznać. Nie miałabym się jak go nauczyć. Wiedziałam wtedy, co mam w rękach. Wiedziałam, że mam sposób na to, żeby pomóc wielu, wielu osobom, które borykają się z jakimś brakiem jakiegoś zasobu, jakiegoś stanu umysłu od zawsze, niemalże od dziecka. Ze względu, nie wiem, na swoją biologię, ze względu na edukację, ze względu na wychowanie, ze względu na traumę, cokolwiek. Każdy z nas ma jakiś sposób wykorzystania, specyficzny sposób wykorzystywania umysłu. Czegoś się nauczył. Jakoś nauczył się funkcjonować w tym świecie rzeczywistym, w którym jesteśmy. To może mieć swoje plusy, bo możemy coś rozwinąć niesamowicie, na przykład empatię, kreatywność albo analityczność, ale to może być kosztem jakiegoś innego stanu. To, żebyśmy my mieli tą dynamikę możliwości przełączania się i korzystania z różnych stanów umysłu jest kluczowe, bo to nam daje zasoby do tego, żeby być kreatywnym wtedy, kiedy trzeba, empatycznym wtedy, kiedy trzeba, racjonalnym wtedy, kiedy trzeba i odprężonym wtedy, kiedy można. Dokładnie to daje neurocoaching. To daje wykorzystanie, odpowiednie wykorzystanie neuroplastyczności. Ćwiczysz, trenujesz, zmieniasz stan umysłu, zmieniasz swoje życie. Konsekwentnie, trwale i bezpiecznie. Dokładnie do tego służy cały framework w Akademii Neurocoachingu, który teraz chcę przekazać dalej.